Właśnie wchodzimy do Eden Project, jednej z największych szklarni świata. Będziemy oglądać trzy różne strefy klimatyczne: tropikalną wilgotną, tropikalną suchą i śródziemnomorską. Zapraszam Was na spacer po tym jakże niezwykłym miejscu. Od razu musieliśmy się rozebrać, bo tu jest nie dość, że gorąco, to jeszcze wilgotno. No i od razu mi sprzęt zaparował. Naprawdę jest ciepło, jest wilgotno i no nie do końca przyjemnie, ale to nie jest klimat, do którego jestem przyzwyczajony, ale naprawdę warto to zobaczyć. Tutaj za mną widać podporę, co ciekawe. Ten szkielet metalowy waży około 660 ton, a na samym środku tych kopuł nie ma żadnych podpór. Tak jest rozłożona masa tego metalowego szkieletu, że podpory są potrzebne tylko tutaj przy podstawie. Kiedy projektowano tą budowlę, posłużono się symulacjami komputerowymi. Najpierw zasymulowano w komputerze, jak to ma wszystko wyglądać, a potem dopiero wykonano. No i dzięki temu, że nie ma podpór na samym środku, to więcej roślin może rosnąć, więcej wyższych roślin może rosnąć, no co dla nas jest korzystne, bo możemy więcej zobaczyć. Zaraz po wejściu do biomu tropikalnego zostaliśmy poinformowani przez obsługę, że jeśli chcemy wyjść na podest znajdujący się pod dachem konstrukcji, to żebyśmy to zrobili od razu, ponieważ później może być zbyt wysoka temperatura i przebywanie tak wysoko może być niebezpieczne dla zdrowia. W biomie tropikalnym wilgotnym, prócz wielu roślin, można także zobaczyć przepiękny wodospad czy wiszące mosty. Jest także miejsce, w którym można się schłodzić. Właśnie jesteśmy w cool roomie. Jest tutaj chłodno, przyjemnie, klima jest, można się napić wody, ale zaraz musimy iść zwiedzać dalej i wejść na most wiszący.
W całym Eden Project rośnie około 2 milionów roślin. Warto zwrócić uwagę na takie jak ananasy, trzcina cukrowa, kawa, banany czy ryż. W trochę mniejszym biomie tropikalnym suchym zdecydowanie przyjemniej się oddycha, ponieważ nie jest tutaj tak wilgotno. Zobaczyć tutaj można na przykład, jak rosną pomarańcze. Warto powiedzieć jeszcze kilka słów na temat samej kopuły, na temat tego pokrycia, które tu się znajduje. Mogłoby się wydawać, że to jest szkło, ale nie. Nic bardziej mylnego, jest to folia ETFE. Folia, która dużo lepiej przepuszcza i powietrze, i światło, i nawet wilgoć. Najciekawsze dla mnie jest to, że jest ułożona w trzy warstwy. Każdy taki plaster, tak jaki widzicie za mną, składa się z trzech warstw. Pomiędzy warstwami folii jest warstwa powietrza, która stwarza izolację. Można ją wypompować albo napompować i tym sposobem mamy takie naturalne ogrzewanie. Kiedy na zewnątrz jest upał, gorąco, no to warstwa powietrza jest usuwana i dzięki temu tutaj też nie jest tak bardzo ciepło, a kiedy na zewnątrz jest zimno, kiedy jest tutaj zima, no to się to powietrze dopompowuje, dzięki temu jest lepsza izolacja i jest po prostu tutaj tak jak powinno być, no bo tutaj jest utrzymywana odpowiednia temperatura dla tych wszystkich roślin, które tutaj rosną. Prócz egzotycznych roślin, które znajdziemy w biomie tropikalnym wilgotnym oraz tropikalnym suchym, można także natknąć się na rośliny strefy śródziemnomorskiej rosnące na zewnątrz. Łagodny klimat Kornwalii sprzyja rozrostowi takich roślin jak na przykład drzewa oliwne. Tak olbrzymie przedsięwzięcie jak Eden Project musi zużywać codziennie olbrzymie ilości wody. Co ciekawe, specjalny system drenażu odzyskuje wody gruntowe, jest także odzyskiwana deszczówka. 2/3 wykorzystywanej wody w Eden Project pochodzi właśnie z tych źródeł.
Eden Project to atrakcja turystyczna, przedsiębiorstwo społeczne, a także fundacja charytatywna. Prócz olbrzymich szklarni, gdzie znajdziemy miliony roślin, czekają na nas także inne atrakcje. Na przykład lodowisko, Muzeum Mikroskopijnego Życia, wielka konstrukcja wypuszczająca kręgi z dymu, ekstremalne atrakcje takie jak na przykład zjazd na linie, ogromny sklep, gdzie znalazłem na przykład pluszowe niesporczaki, czy różne dziwne inne atrakcje. Tak to wyglądało jeszcze w latach 90., a potem zmieniło się na takie, jak widzieliście wcześniej. Rewelacja. Tak wygląda chata przeciętnego Malezyjczyka. Nasi tu byli. Już za kilka dni spodziewajcie się kolejnego filmu z mojej wyprawy do Anglii. Będzie o pływach oceanicznych, dewońskich skamieniałościach, a także czerwonych piętrowych autobusach. Zdjęcia z mojej wycieczki możecie podziwiać na Instagramie.